Do sprzedaży trafił kompaktowy Chevrolet Cruze w wersji kombi. Jednocześnie odświeżono nadwozie modelu, a pod maską zadebiutowały dwa dodatkowe silniki. Doładowany stuczterdziestokonny benzyniak i testowany przez nas diesel o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Po zmianach w przepisach dotyczących odliczenia podatku V A T zainteresowanie samochodami kombi, zwłaszcza w firmach, w ostatnim czasie znacznie zmalało. Mimo to praktyczniejsze odmiany nadwoziowe mają swoją grupę zwolenników, a wśród nich bez wątpienia są rodziny. One bowiem oczekują w aucie przestronnego wnętrza, a zwłaszcza pojemnego bagażnika. Właśnie z myślą o rodzinach Chevrolet rozszerzył paletę nadwozi cieszącego się coraz większym zainteresowaniem kompaktowego modelu Chevrolet Cruze. Po ubiegłorocznym debiucie pięciodrzwiowej wersji przyszedł czas na kombi. Chevrolet Cruze bazuje konstrukcyjnie na Oplu Astra, co bez wątpienia stanowi duży atut tego samochodu. Choć z zewnątrz trudno zauważyć podobieństwo, obydwa auta wyposażono w zbliżone platformy i silniki. Chevrolet bez wątpienia ma bardziej zadziorny charakter, wyrażony przez muskularną sylwetkę z charakterystycznym dla marki potężnym grillem. Atrakcyjna stylistyka karoserii nie przeszkodziła w stworzeniu praktycznego wnętrza. Chevrolet Cruze dzięki długiemu nadwoziu z dużym rozstawem osi oferuje w pierwszym rzędzie foteli mnóstwo miejsca. Nie znaczy to jednak, że jest najbardziej przestronny w klasie. Osobom siedzącym z tyłu będzie ciasno. Chevroletowi daleko do przestronności, jaką prezentują wnętrza konkurencyjnych modeli, takich jak Ford Focus i Skoda Octavia. Poza praktycznym nadwoziem Chevrolet Cruze Kombi oferuje znany z modeli Opla stutrzydziestokonny diesel o pojemności jednego i siedem dziesiątych litra. Nowy motor zapewnia rodzinnemu Cruze'owi naprawdę dynamiczny charakter, a zastrzeżenia możemy mieć jedynie do charakterystycznego klekotu obniżającego komfort podróżowania na długich trasach. Trzeba jednak przyznać, że średnie zużycie paliwa na poziomie sześciu litrów na sto kilometrów w przypadku kompaktowego kombi to naprawdę dobry wynik. Prowadzący Chevroleta Cruze'a dzięki dwupłaszczyznowo regulowanej kierownicy bez trudu odnajdzie wygodną dla siebie pozycję. Obsługa większości urządzeń pokładowych nie stwarza problemów. Pojawić się mogą one tylko w przypadku korzystania ze sterowanego dotykowo systemu audio. Jest on mało intuicyjny, a ponadto przy silnym nasłonecznieniu okazuje się słabo czytelny. Kufer kombi Chevroleta powinien spełnić oczekiwania większości rodzin. Jest nie tylko pojemny, ale także ze względu na regularne kształty, podwójną podłogę i równą powierzchnię, po złożeniu oparć praktyczny.
Unoszona na wysokości ponad stu osiemdziesięciu centymetrów klapa bagażnika i seryjna siatka będą również pomocne w załadunku i zamocowaniu wakacyjnych bagaży. Przy budowie modelu Cruze Chevrolet skorzystał z dobrych rozwiązań. Dodatkowo oferuje swoje kompaktowe kombi w atrakcyjnej cenie, nawet o dwadzieścia tysięcy złotych niższej niż w przypadku rywali z porównywalnymi silnikami i wyposażeniem. Chevroletowi w wersji kombi wróżymy odniesienie sukcesu na polskim rynku, bo to udany samochód, a dodatkowo niska cena, bogate wyposażenie oraz trzyletnia gwarancja zachęcają wiele osób do jego zakupu. Jeśli rywale nie obniżą cen, mogą znaleźć się w tarapatach.